Jak tam, pojeżdżone już na rowerze? Tak myślałem. Wstawaj sprzed kompa i jazda. O, a tak poważnie, to niby miała być już ostatnia setka, ale jest piękna jesień, osiemnaście stopni w słońcu. Dlatego dzisiaj, żeby świętować wczorajszy Międzynarodowy Dzień Roweru, no cóż, wybrałem się na rower. Więc jaki jest plan na dziś? Yy, robimy, robimy może setkę, zobaczymy jak siły pozwolą. Yy, w planach jest zdobycie kilku kwadratów, które, co ciekawe, nie wiem w sumie czy takie ciekawe, kilku kwadratów, które pozwolą mi powiększenie niebieskiego na dwadzieścia na dwadzieścia. No mega się cieszę, bo to w sumie takie moje rowerowe opus magnum będzie, jeśli chodzi o lokalne jazdy. Z Gliwic już wyjechałem, jestem za Knurowem, kieruję się na Czerwionkę Leszczyny. Potem zrobimy tam mały detour pod Orzeszem, Łaziska Górne z najwyższym podjazdem. Yy, wracam na Chudów, no i, i co? Cieszę się z dwadzieścia na dwadzieścia. Jakieś trzy wzgórza, trzy kopce. Yy, zaraz spróbuję zobaczyć, co to jest. No nie wiem niestety, jakiś stożek.
Takie tam stożki.
Enemy okazał się mega słodziaczkiem pięknym. Cztery dyszki przejechane, czas na mały pit stop z posiłeczkiem regeneracyjnym, żeby węgle doładować, ale idę gdzieś dalej, bo tu komary powróciły zasrane. Zaczynają gryźć, także ja się jeszcze kawałek gdzieś przejadę, może bardziej otwarta przestrzeń. No i wcinamy. Ach, tak sobie jadę i jadę i w sumie doszedłem do dwóch wniosków. Pierwszy jest taki, bo wyjeżdżam właśnie z centrum Żor zakorkowanych. Jestem po prostu mega wdzięczny, że jestem rowerkiem, nie muszę stać w korkach. A druga sprawa jest taka, że w sumie dopiero na takich dłuższych solo przejażdżkach się docenia, jak fajnie jest z kimś jechać, mieć do kogo mordę otworzyć, a nie tylko samemu się kisić ze swoimi myślami. Chociaż to też ma swoje uroki oczywiście. Minusem tego, że już jest, jak jest jesień, jest to, że... Którą mamy teraz?
szesnasta czterdzieści pięć jest, a już się zaczyna dosyć zimno robić. Rękawiczki na szczęście mam, no ale jakąś bluzę, kurtkę by się przydało. Oczywiście tego nie wziąłem. Yy, z plusów za to jeszcze tak z godzinka jazdy i powinienem się z moim supportem mentalnym i psychicznym spotkać. Także no, Julia mnie uratuje. Wydaje mi się, że gdzieś w tych rejonach kiedyś byłem z Julią i oglądaliśmy chatkę Shreka. Tutaj jest taki, taki domek na bagnach w lesie. Niestety no już za niedługo będzie ciemno, więc nie mam teraz czasu. Nie mam teraz czasu go poszukać i pooglądać. Ale może kiedyś, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście go zobaczyć. Niedobrze, niedobrze. Siły opadają, a w sumie to się zbliżam do tego najcięższego podjazdu w Łaziskach Górnych. Na dodatek jeszcze w sumie teraz się zaczął las z piachem. Najgorzej. No niestety zdobywanie kwadratów opa, czasami się wiąże z pójściem trochę poza utarte ścieżki. No teraz akurat mam taką, którą chyba nikt nie chodzi. No i tak jadę, jadę i się zbliżam do tego podjazdu. Będzie za półtorej kilometra, trwać będzie też półtorej kilometra. siedemdziesiąt metrów w górę, ale sił już mi brakuje, zjadłby coś. O, brother, najcięższy podjazd, w sumie jedyny ciężki. Na trasie ukończony, nie było źle tak na serio, tylko już kondycha, kondycha jest jesienna, no zimowa, nie ma co kręcić. Mam nadzieję też, że Julia ma trochę wody dla mnie. Jest!
Halo, halo, jak się pan czuje?
Witam moją wybawicielkę, cześć.
Witam.
Mówiłem właśnie, że mnie uratowujesz piciem, jedzeniem, ubraniem i dobrym słowem, wsparcie psychiczne. <laughs> Kompleksowy support.
Dokładnie.
<laughs> This is business. Stóweczka. I dobrze, bo już jesteśmy w Gliwicach. Łup, łup. That's the sound of the police.
Opowiadałeś widzom, gdzie jedziemy jutro?
Nie, nic nie mówię, to jest tajemnica. Ach, ja jadę do roboty.
Bowl Voyage.
Bowl Voyage.